Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
Gościem poranka Siódma9 jest Justyna Gotkowska z Ośrodka Studiów Wschodnich. Dzień dobry.
Dzień dobry.
We wtorek w Wilnie rozpocznie się szczyt NATO. Czego powinniśmy się spodziewać?
Najważniejszymi tematami tego szczytu będzie przede wszystkim wzmocnienie obrony i odstraszania sojuszu, wzmocnienie obrony kolektywnej. I na tym szczycie zostanie podjętych czy uzgodnionych szereg takich decyzji wojskowo-technicznych, które jakby są dosyć szczegółowe, mniej polityczne, bardziej wojskowe, ale jednocześnie bardzo ważne dla obrony i odstraszania. Jest to przyjęcie regionalnych planów obronnych, przyporządkowanie tym planom odpowiednich sił, zwiększenie sił wysokiego, szybkiego reagowania sojuszu. To jest szereg rzeczy, które zostanie dopięte na tym szczycie. Te procesy rozpoczęły się już wcześniej. Drugim takim elementem będzie kwestia relacji Ukraina-NATO. Tutaj nie będziemy się, czy raczej nie możemy się spodziewać przyznania statusu kandydata Ukrainie, ale jakiegoś takiego zwiększenia poziomu tych relacji. Zapowiadane jest powołanie Rady NATO-Ukraina, zapowiadane jest zwiększenie pakietu pomocowego dla Ukrainy, który nie włącza dostaw śmiercionośnej broni. I tutaj najprawdopodobniej Ukraina oczekuje również takiego bardziej jasnego języka w kontekście przyszłych relacji NATO-Ukraina. Chciałabym, aby w deklaracji ze szczytu bardzo jasno zostało napisane, że Ukraina stanie się częścią sojuszu w przyszłości. I mamy jeszcze taką jedną kwestię na agendzie, mianowicie członkostwo, czy sfinalizowanie członkostwa Szwecji w NATO. I tutaj trwają rozmowy przede wszystkim z Turcją, która nie ratyfikowała jeszcze protokołów akcesyjnych razem z Węgrami. Tutaj mamy dwa państwa, które muszą to jeszcze zrobić. Te negocjacje się toczą. One przed szczytem, jakby na szczycie Szwecja na pewno do tego sojuszu formalnie nie dołączy, bo jakby Turcja i Węgry nie zdążą ratyfikować tych protokołów w parlamencie, ale być może będziemy mieć jakieś takie ogłoszenia dotyczące tego, kiedy to się stanie.
Powiedziała Pani o tym, że Ukraina będzie oczekiwać jasnego języka w jej sprawie. I tutaj na przykład brytyjski The Telegraph pisze, że Niemcy będą naciskać na opóźnienie akcesji Ukrainy, obawiając się, że może to doprowadzić sojusz do wojny z Rosją. I faktycznie tutaj Niemcy są takim państwem, które najbardziej będzie naciskać na to, żeby opóźniać tę akcesję Ukrainy?
Przede wszystkim to Stany Zjednoczone są niechętne szybkiemu członkostwu Ukrainy w NATO. I zarówno po stronie i Niemcy absolutnie jakby trzymają się tej retoryki administracji Bidena, że dopóki trwa wojna, niemożliwe jest członkostwo Ukrainy w NATO, że powinniśmy się skupiać na doraźnej pomocy, jak pomóc Ukrainie w trwającej ofensywie, jak pomóc Ukrainie finansowo, gospodarczo, humanitarnie. I tutaj jakby takie powody, którymi kierują się Stany Zjednoczone, ale też Niemcy, to oczywiście obawy przed zbytnim prowokowaniem Rosji do użycia przykładowo broni jądrowej i to pojawia się wielokrotnie w przemówieniach, w odpowiedziach na konferencjach prasowych ze strony prezydenta Stanów Zjednoczonych Bidena, że tutaj jest ta obawa, że Rosja może, broniąc swojej postrzeganej strefy wpływów, czy potencjalnej strefy wpływów, wykorzystać broń jądrową do zapobieżenia takiej akcesji. Administracja Bidena również nie chce angażować się tutaj w teatrze europejskim w zanadto albo na lata, być zobowiązana do obrony Ukrainy, do rozmieszczenia na terytorium Ukrainy swoich sił, bo tylko to gwarantowałoby utrzymanie artykułu 5 de facto w mocy, a administracja Bidena ma inne priorytety. Ten priorytet to powstrzymywanie Chin na Indo-Pacyfiku i takimi przesłankami kieruje się, sprzeciwiając się obecnie właśnie takiemu jasnemu powiedzeniu, że Ukraina stanie się członkiem sojuszu. Ale jednocześnie trzeba wskazać, że Stany Zjednoczone to największe państwo wspierające Ukrainę w każdym możliwym zakresie i że Stany Zjednoczone gotowe są wspierać tę Ukrainę również w przyszłości poprzez dostawę broni i zobowiązanie się do dozbrajania sił zbrojnych Ukrainy. I Niemcy, które podobnie jakby wyrażają podobne obawy co do Rosji, obawiają się również przyjęcia Ukrainy do NATO z takich względów praktycznych, bo byłoby to zobowiązanie do bezpośredniej obrony Ukrainy przeciwko Rosji. Tutaj też trzymają się jakby tej takiej bardzo sceptycznej strony.
Z pewnością Rosja będzie się przyglądać i słuchać tych słów wypowiedzianych podczas szczytu. No i właśnie to, że nie będzie takiego jasnego stanowiska, że sojusznicy będą mówić w taki zawoalowany sposób, jeżeli chodzi o akcesję Ukrainy, to Rosjanie nie będą mogli mówić o jakimś swoim sukcesie?
Ja myślę, że pewien sukces na tym szczycie zostanie ogłoszony, bo będziemy mieć takie powolne, stopniowe wzmacnianie relacji NATO-Ukraina, wzmacnianie politycznych więzi, wojskowej współpracy. Więc ja bym postrzegała właśnie tą drogę Ukrainy do NATO jako proces. On jest z polskiej perspektywy konieczny, to członkostwo jest konieczne, żeby jakby zarysować jasne granice rosyjskiej agresji i rosyjskim takim neoimperialnym ambicjom, ale biorąc pod uwagę, jak różne stanowiska mają poszczególni sojusznicy, to postrzegałabym to jako proces i ten szczyt w Wilnie jako jeden z etapów tego procesu. Myślę, że w następnych miesiącach, tak jak przekraczaliśmy kolejne czerwone takie linie odnośnie pomocy Ukrainy w ostatnim roku, tak moim zdaniem ta czerwona linia dotycząca członkostwa Ukrainy w NATO w tych państwach, które się temu sprzeciwiają, jeszcze w Stanach Zjednoczonych, w Niemczech, ona zostanie przekroczona również w przyszłości. Ale oczywiście z perspektywy Rosji to, że Ukraina nie dostanie jasnych zapisów dotyczących jej członkostwa w sojuszu, no nie wiem, czy to będzie postrzegane jako sukces, ale no, zostanie pozytywnie odebrane zapewne, tak.
Wspomniała też pani o Szwecji i czy dzisiaj Szwecji wydaje się bliżej, że Szwecja jest bliżej NATO niż Ukraina?
O, Szwecja jest już prawie członkiem NATO. Szwecja de facto, wszystkie państwa członkowskie zgodziły się na członkostwo Szwecji, tylko dwa państwa nie ratyfikowały protokołów akcesyjnych. Szwecja bierze udział we wszystkich politycznych procesach i we wszystkich wojskowych procesach toczących się w sojuszu, również tych dotyczących planowania obronnego, planowania w tej strategii kolektywnej zbiorowej obrony. Więc Szwecja poprzez lata wcześniejsze w ścisłej współpracy z sojuszem, ona była bardzo blisko jeszcze przed formalnym złożeniem wniosków o akcesję, a teraz jest już prawie członkiem i to jest nieporównywalna sytuacja z Ukrainą.
Ale Turcja tutaj wciąż te przystąpienie blokuje, tak?
Tak, ale gdybyśmy mieli do czynienia z jakąkolwiek agresją rosyjską na Szwecję, moim zdaniem państwa natowskie, jeśli nie całe NATO, absolutnie włączyłyby się do działań obronnych Szwecji. Szwecja prowadzi w tej chwili, zacieśnia też współpracę ze Stanami Zjednoczonymi, więc takiej sytuacji no nie możemy się spodziewać wobec Ukrainy, więc Szwecja jest postrzegana absolutnie jako część tego obozu Zachodu, a Ukraina moim zdaniem jeszcze nie.
A czy Turcji stanowisko powoli gdzieś mięknie, gdzieś te negocjacje są prowadzone, żeby jednak zgodzili się na to, żeby Szwecja była częścią NATO?
Oczywiście te negocjacje tak zintensyfikowały się teraz w ostatnich tygodniach. Były bardzo duże naciski i są na Turcję i na prezydenta Erdogana, żeby w końcu zgodził się na ratyfikację szwedzkiego członkostwa.
Tam są prowadzone rozmowy ze strony natowskiej, czyli przez sekretarza generalnego Stoltenberga z Erdoganem. Strona amerykańska prowadzi rozmowy z Turcją, będzie takie spotkanie na szczycie amerykańsko-tureckie. Mamy taki format dialogu szwedzko-fińsko-natowsko-tureckiego i tam też mamy te rozmowy. Erdogan chce ugrać jak najwięcej na zgodzie na pełne członkostwo Szwecji w sojuszu. Tutaj chodzi o zgodę na eksport amerykańskich samolotów F-16, na zaostrzenie przez Szwecję, czy dalsze zaostrzanie prawa dotyczącego ograniczania działalności terrorystycznej, też kurdyjskiej na terytorium Szwecji. Więc Erdogan chce wycisnąć jak najwięcej, no ale miejmy nadzieję, że na tym szczycie przynajmniej zostaną ogłoszone pewne daty, kiedy ta ratyfikacja może mieć miejsce.
Na początku wspomniała też Pani o tych nowych planach obronnych przed Rosją. Przyjęcie tych planów będzie dużym osiągnięciem sojuszu?
Tak, z tego względu, że takie planowanie obronne regionalne, z nim ono zostało, jakby nie mieliśmy do czynienia z takim planowaniem od lat 90. Sojusz po zakończeniu zimnej wojny stwierdził, że nie ma zagrożenia ze strony Rosji takiego, w związku z którym musiałby rozwijać takie procesy, jak rozwijał w trakcie zimnej wojny. Sojusz skoncentrował się na operacjach reagowania kryzysowego, jak na przykład w Afganistanie. Te struktury, procesy zostały w ramach obrony zbiorowej zostały bardzo ograniczone, zmniejszone. Oczywiście po 2014 w sojuszu zaczęto dyskutować o powrocie do takiego porządnego planowania obronnego. Pewne plany zostały ustalone, ale one nie były tak rozbudowane, tak szczegółowe, jak to miało wcześniej miejsce. I tak krok po kroku właśnie zmierzamy do takich planów, mniej więcej jak mieliśmy z nimi do czynienia w trakcie zimnej wojny. To znaczy sojusz wie, jaką konkretnie jednostkę, czy będzie wiedział, mam nadzieję, jakie konkretnie siły wysłać w jak najkrótszym czasie w konkretne miejsce, czy to do państw bałtyckich, czy to do Polski. I z tego względu ten powrót do regionalnego planowania obronnego jest bardzo istotny. Pytanie rodzi się w kwestii wypełnienia siłami, faktycznymi siłami wojskowymi tych wszystkich planów i zdolnościami wojskowymi przez sojuszników. I to będzie następnym etapem dyskusji po szczycie w Wilnie.
Obecny na szczycie będzie też prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden i zawsze przy okazji jego wizyty spodziewamy się jakichś wielkich słów, wielkich przemówień i obietnic, a zazwyczaj kończy się to tak jak w Warszawie. Więc teraz chyba też z jakichś przełomów nie powinniśmy się spodziewać z ust właśnie prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Wydaje mi się, że z tego względu, że mamy tą gorącą dyskusję dotyczącą członkostwa Ukrainy w NATO, to czego możemy się spodziewać, to wyjście Stanów Zjednoczonych z jakąś taką propozycją, jak zapewniać długofalowo ukraińskie bezpieczeństwo, dopóki Ukraina nie otrzyma statusu członka w NATO, to Stany Zjednoczone jakby chcą opóźnić i są jak na razie sceptycznie do tego nastawione, więc możemy się ewentualnie spodziewać, i była o tym mowa w prasie, jakichś ogłoszeń dotyczących właśnie długotrwałego wsparcia amerykańskiego dla Ukrainy. W ostatnim wywiadzie dla CNN prezydent Joe Biden mówił o takim modelu izraelskim, czyli długofalowych programach wspierających zdolności ukraińskich sił zbrojnych i finansujących ukraińskie zbrojenia, więc jeśli już, to liczyłabym właśnie na takie ogłoszenia ze strony Stanów Zjednoczonych.
Justyna Gotkowska z Ośrodka Studiów Wschodnich była moim gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Siódma9. Poranek rozgłośni katolickich.